Cześć, mam na imię Patrycja Alenkuć. Jestem tancerką, choreografem i pedagogiem tańca. I witam Was serdecznie na kanale Dance Philosophy. To jest pierwszy odcinek nowego kanału tanecznego na polskiej platformie YouTube pod nazwą Dance Philosophy. Realizacja tego projektu nie byłaby możliwa, gdyby nie stypendium Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura w sieci. Dzięki temu stypendium będę mogła rozwijać kanał i udostępniać Wam bardzo ciekawe treści związane oczywiście z tematyką tańca. Na kanale Dance Philosophy znajdziecie filmiki dotyczące m.in. wiedzy praktycznej i teoretycznej w zakresie tańca. Będziecie mogli również oglądać wywiady z osobami prężnie i czynnie działającymi w polskim środowisku tanecznym. Na pewno nie zabraknie również twórczych filmików z moimi autorskimi choreografiami. Będziemy oscylować wokół tanecznej tematyki na różnych płaszczyznach. Bardzo zależy mi również na tym, żebyście wy, widzowie, byli zaangażowani w rozwijanie się tego kanału. Będzie mi niezmiernie miło, kiedy w komentarzach znajdą się wasze sugestie, pytania, które będą również dla mnie inspiracją, a niekiedy tematami na kolejne odcinki. Chciałabym, żebyście czynnie komentowali, dyskutowali na temat materiałów i treści, które będą się pojawiały na tym kanale. Żebyście również wystosowali jakieś swoje propozycje, zapytania, które mogą zainspirować mnie do przygotowywania, realizowania kolejnych filmików dla Was. Kanał ten dedykowany jest osobom związanym z tańcem, zarówno czynnie, jak i biernie, amatorom i profesjonalistom, osobom młodszym, ale także starszym. Dla każdego, kto kocha taniec, dla kogo taniec jest ważny i dla każdego, kto szuka różnego rodzaju treści związanych z tańcem. Cieszę się, że mogę zacząć robić ten projekt. Mam nadzieję, że będzie dla kogo. Serdecznie zapraszam.
Jeżeli podoba Wam się koncepcja kanału Dance Philosophy i będziecie chcieli wspierać działania oraz rozwijanie się kanału, to koniecznie polubcie ten filmik. Nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować kanał oraz włączyć dzwoneczek, dzięki któremu nie przegapicie żadnego powiadomienia z nowymi filmikami. Do zobaczenia!